Współpracujemy razem już długo i bardzo cenimy ich jako wykonawców działań w social mediach. Cenimy teraz już również także jako edukatorów, bo poprosiliśmy ich o wsparcie w nauczeniu nas lepszego podejścia do budowania strategii w social media, w digital marketingu, ale także lepszego zrozumienia performance marketingu. Nie dość, że program został dostosowany właściwie idealnie do naszych potrzeb, to jeszcze moi ludzie, a także ja sam zdobyliśmy bardzo przydatną wiedzę. Sami uważamy, że całkiem nieźle znamy się na strategiach marketingowych, a tutaj zaskoczyło nas trochę informacji, ciekawe triki, ale też bardzo duża doza pewności. Pewności z tego, jak możemy podchodzić dalej, jak możemy dalej współpracować z podwykonawcami, jak możemy budować dobre koncepty dla naszych klientów. Więc z tej perspektywy zdecydowanie polecam Coconut Agency, nie tylko jako wykonawców w obszarze digital, ale także jako doskonałą firmę szkoleniową.